Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Opowiem Ci. Na początku dzisiaj naszego spotkania chciałabym po pierwsze podziękować wszystkim uczestnikom inscenizacji o Grzecznym Rycerzu, którą nagrywaliśmy poprzednio, szczególnie Adelinie, która przygotowała stroje i sam wiersz. Bardzo, bardzo dziękuję jej. Ponieważ byłam zafascynowana naszym smokiem, który występował w tym wierszu, przygotowałam dzisiaj dla Was książki, które mówią właśnie o smokach. Nie możemy zapomnieć o tym, że mamy własną legendę polską o smoku wawelskim. Mam nadzieję, że znacie i pamiętacie. To jest właśnie książki Legendy i baśnie polskie. I oczywiście kojarzy nam się to z miastem Kraków, ze smokiem wawelskim, który mieszkał u podnóża. Żaden rycerz nie mógł go pokonać, był postrachem dla całego miasta i pojawił się szewczyk Dratewka, który podstępem przechytrzył smoka i zamiast na niego napadać i próbować z nim walczyć, wypełnił owieczkę prochem, tak, i smołą i podrzucił smokowi, żeby ją zjadł, a potem tak go w środku paliło, żołądek go bolał, że poszedł do Wisły i tak pił, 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 aż wybuchł. I tak szewczyk Dratewka otrzymał rękę królewny i królestwo. Także mamy też swoje tradycyjne historie. Ja to natomiast chciałam Wam dzisiaj przedstawić trzy części napisane przez Marcina Mortkę Smocze opowieści. Pierwsza z nich to jest Smok przez płot. Ja Wam jeszcze potem pokażę te książki na koniec oczywiście. Druga to jest Totalne zasmoczenie, a trzecia Smok pomidorowy. Oczywiście tradycyjnie przedstawię Wam pierwszą część. Od czegoś trzeba zawsze zacząć, wprowadzić w temat. Zatem właśnie zaczniemy od tej części. Smocze opowieści to jest w ogóle historia smoków ze Smoczej Puszczy, jak również pewnego miasteczka. Nazywane ono było miastem za murem, gdzie mieszkał król z królewną, ale w tym miasteczku był chytry, przebiegły alchemik. Nazywał się... No widzicie, zapomniałam. Dobrze, potem Wam przeczytam w książce. Zasadniczo między tymi dwoma krajami panowała Spokojna atmosfera, aczkolwiek nie wiadomo dlaczego, co jakiś czas pojawiał się rycerz bądź rycerze i napadali na smoki w Puszczy Smoczej. Tam mieszkały smoki, które miały różne talenty. Jedne ziały ogniem, drugie pluły błotem, trzecie fruwały, czwarte były takie ciężkie, że jak upadły na kogoś, to po prostu miażdżyły. No przeróżne była też smocza rodzina, małe smoczki, po prostu smocza puszcza żyła smoczym życiem. I nic oprócz smoków tam nikt nie mieszkał. Natomiast ci rycerze, mimo że było porozumienie między tymi państwami, między tymi krajami, pojawiali się nie dlatego, że król ich wysyłał, tylko dlatego, że pewna mała królewna bardzo chciała mieć zoo smocze i chciała, żeby przyprowadzić jej smoka. I nikomu się oczywiście to nie udało. Muszę wam powiedzieć, że te smoki były bardzo pogodne, bardzo pozytywne, nie robiły rycerzom krzywdy, nikogo nie zabijały, nie zjadały, nie pożarały, nie paliły. Tylko po prostu jak przyjeżdżała jakaś grupa rycerzy, to smoki ich unieszkodliwiały. Były w porozumieniu z rumakami rycerskimi, które zawsze mogły korzystać z cudownego pastwiska świeżej trawy. Natomiast rycerze byli odsyłani katapultą za mur. Ale pojawił się jeden taki rycerz, dosyć przebiegły, taki nerwany, wiecie, trochę, jaki to tak ze szpadelką, prawie ja, jak grałam tego śmiałka, pamiętacie może w poprzednim odcinku, który podstępem nieco dostał się do Smoczej Puszczy, a wszystko z powodu smoka Gniewka. Bo smok Gniewko myślał, że nie ma żadnego talentu, bo nie umiał ziać ogniem, był malutki, był takim przyjaznym smokiem i wymyślił sobie, że będzie hodował rycerza, że założy hodowlę. No oczywiście rycerz narozrabiał, tego smoka ukuł, tamtemu coś powiedział, tego popchnął, tu nastraszył rodzinę smoczą. No i niestety Gniewko dostał nakaz od swojego władcy, że ma wykatapultować rycerza za mur. Ale rycerz powiedział: słuchaj Gniewko, ty taki jesteś miły smok, ty musisz mnie zrozumieć, że ja to nie umiem latać, boję się latać, ale ja niczego się nie boję, ale latać się boję, nie możesz mnie tak katapultą, wiesz, honor, te sprawy. No i Gniewko, skoro taki był miłym smokiem, odprowadził go pod mur miasta.
A tam ten rycerz szybko zaalarmował innych wartowników i złapali Gniewka. I od tego zaczęła się cała historia. Królewna się ucieszyła, że ma smoki, potem podstępnie złapano inne smoki, były one w mieście. Królewna nagle poznała, że smoki są cudowne, że są łagodne, mądre, rozumieją, czują. Chciała je uwolnić, alchemik nie chciał, bo chciał je pociąć na części, żeby robić mikstury. Słuchajcie, akcja się naprawdę zagęszcza. Wszystko na całe szczęście dobrze się skończyło. I królewna uratowała smoki. Alchemik nie dostał tego, czego chciał. I tak właśnie wygląda pierwsza część. Może tutaj Wam przeczytam kawałeczek. O, tutaj mam rechot. W tej samej chwili, skąd dobiegły dzikie wrzaski, przeplatane niskim basem Fałdki, Gniewko, nie zastanawiając się ani chwili, wystrzelił z jamy i popędził na polanę, na której zwykł wylegiwać się najgrubszy ze smoków. Poddaj się! Krzyczał Sergiusz. Właśnie Sergiusz to był ten rycerz. Celując mieczem prosto w nos zdziwionego Fałdki. Poddaj się, gdzie przebrzydły. Dlaczego? Zdziwił się gruby smok. Dlatego, Sergiusz wrzasnął z oburzeniem, że jestem dzielnym rycerzem króla Jacentego i tak ci rozkazałem. Poddaj się, ugnij swój kark, a wówczas ześlę na ciebie łaskawą śmierć. Jeśli zaś nie, rycerz zmrużył groźnie oczy, cofnął się o krok i machnął ostrzem, nie będę mieć dla ciebie litości. O rany, zafrasował się Fałdka. Brzmi naprawdę groźnie, ale ja ci chyba nic nie zrobiłem, prawda? To nieważne. Wystarczy, że jesteś przebrzydłym gadem, będę dzielnie walczył dla mojego króla i dla królewny Izabeli, która... Ciii, rzekł Fałdka. Nie powinieneś się tak wydzierać. Klucha i Mruczka mają teraz młode, wiesz? I zdaje się, że właśnie przypada pora drzemki. Młode? Sergiusz wrogo zazmarszczył brwi. W tej samej chwili na polanę wpadł Gniewko. Fałdka! Zawołał, łap go! To mój rycerz! Co? Zdziwił się Fałdka, który z trudem nadążył za rozwojem wypadków. Och nie! Krzyknął dramatycznie Sergiusz na widok Gniewka. Oto i on, mój ciemiężyciel, władca niewolników. Nigdy mnie nie dopadniesz. O co tu chodzi? Gruby smok rozdziawił paszczę ze zdumieniem. Później ci wyjaśnię, wrzasnął Gniewko w biegu. Łap go! No dobra, sięgnął po umykającego rycerza Sergiusza. Niestety jego łapki były dość krótkie i nie potrafił nim nawet porządnie wyszorować sobie kłów, a co dopiero złapać ruchliwego, napastliwego rycerza. Sergiusz, nadal wykrzykując hasła o honorze i dumie, pochylił się pod jego pazurami, wskoczył mu na plecy, ukuł go mieczem, a potem złapał gałąź drzewa i nagiął ją nisko. Słuchajcie, Mission Impossible.
Nigdy mnie nie złapiecie, wykrzyknął, wyskoczył na sprężystą gałąź, która wyrzuciła go dalej w las. Nie, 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 wrzasnął Gniewko, wracaj tu nic poniu. Już w tej chwili. Bez wahania popędził w ślad za rycerzem, który z dzikim wrzaskiem przemknął między drzewami i z głuchym stęknięciem wylądował na mchu. Słuchajcie, cała książka jest w takiej akcji, naprawdę tam nie ma chwili odpoczynku. Akcja jest bardzo szybka, ciekawa. Polecam, ja naprawdę przeczytałam te książki z wielkim zauroczeniem. Druga, słuchajcie, też jest bardzo ciekawa. Ja Wam może jeszcze zaraz pokażę mieszkańców. Jest królewna Izabela, król Jacenty, Sergiusz, Rumak Łomot, Kocmołuch, Fochmistrzyni, wujaszek Kijaszek, czarodziej Almanak. O właśnie, Almanak, tak się nazywał ten czarodziej. Teraz zapraszam, pokażę Wam te wszystkie książki i część obrazków z nich. Zobaczcie, przygotowałam dużo książek o smokach i o historiach ze smokami, ale dzisiaj pokażę Wam tylko te, o których rozmawialiśmy. Resztę pokażę Wam w następnym odcinku. Proszę bardzo, Baśnie i legendy polskie z wydawnictwa Zielona Sowa i jest historia nasza o smoku wawelskim. Gród w Krakowie, smok w jamie, strach mieszkańców, walki z rycerzami. Pewnie znacie tą historię. No i smok, który tutaj widzicie, jest szykowany, szewczyk szykuje podstęp. Smok pije wodę, wybucha i cała radość miasta. No, to już jest inna historia. Polecam legendy. I oczywiście pierwsza książeczka, Marcin Mortka, Smocze opowieści. Pierwsza z nich to Smok przez płot. I tutaj są nasi bohaterowie. Zobaczcie. Mieszkańcy miasta za murem. Królewna Izabela, król Jacenty, rycerz Sergiusz, czarodziej Almanak, Rumak Łomot, który okazał się w ogóle, że potrafi mówić i pomógł smokom. I mieszkańcy Smoczej Puszczy, Gniewko, Trójłebek, Błotek, Gacek, Paszczuch, a jeszcze nie powiedziałam, że Gacek to w ogóle potrafił wisieć. Tak jak, słuchajcie, jak jakiś nietoperz. Tutaj są rysunki. To jest nasz Gniewko biegnący za swoim rycerzem. O, tutaj jak Gniewko odprowadził rycerza pod mur. Wyprawa na smoki. Biedne smoki uwięzione. I tu cała właśnie historia.
Druga. Wujaszek Kijaszek, który szkolił rycerzy, słuchajcie. Już to już jest inna część. Oczywiście Izabela miała wstęp do lasu, do Smoczej Puszczy. Tam mogła sobie spędzać czas. O, to czarodziej almanach. I trzeci smok pomidorowy. To jest trzecia część. Także polecam serdecznie, zapraszam do czytania. Naprawdę będziecie się dobrze z tą książką bawić. Dzisiaj dziękuję Wam. To jest pierwsza seria książek o smokach. W drugim odcinku, w drugiej części spotkamy się ponownie. Mam już tutaj dla Was przygotowane następne historie. Zapewniam Was, że są bardzo zabawne. Zobaczycie za następnym razem. Dzisiaj już serdecznie dziękuję. Do zobaczenia.